Maksymilian z Belgii, dokładnie jesteś z...
Z Brukseli.
To powiedz mi, jak się żyje jako polski, jako Polak, jako katolik, jako polski katolik w Brukseli, jaka tam jest sytuacja, jak się w tym czujesz i odnajdujesz?
Mhm. To Bruksela jest takim miejscem, w którym jest dużo, ogólnie Bruksela i cała Belgia jest takim miejscem, w którym jest dużo bardzo, e, dużo różnych religii, tak? Ale dzięki właśnie Polskiej Misji Katolickiej, tak? Wszystkim sióstr, e, księdzom, ja tej różnicy nie czuję e, pomiędzy Polską a Belgią, Brukselą, tak?
Mhm.
Bo są e, co, dzień, e, co, co niedzielę msze święte, tak? Są różne takie spotkania. Właśnie teraz jesteśmy na takim spotkaniu młodzieży kato- katolickiej, tak? Organizowane przez siostry. I, no i właśnie jak tak przyjeżdżam raz do roku, e, co roku do Polski, to widzę, jak tutaj właśnie to jest z, z wiarą, z religią i właśnie dzięki e, siostrom i księdzom tam w Brukseli, którzy są Polakami oczywiście, to tej różnicy nie czuję i mogę tak samo to odczu- odczuwać, tą bliskość do Boga i mieć, mieć możliwość na spotkanie e, co niedzielę, czy nawet częściej, dzięki właśnie no, tym spotkaniom, tak?
Mhm. Fajnie. Czyli wspólnotę masz, która cię umacnia. Um, kim chcesz być? Jakie masz taką e, marzenie, pasję? O moje, no coś takiego powiedz jeszcze może. Tak spontanicznie coś.
Oj, kim chcę być? Na pewno chciałbym być dobrym człowiekiem.
A, okej.
Jeszcze takich planów na przyszłość, powiedzmy, takich profesjonalnych nie mam, albo znaczy, no, takich konkretnych nie mam.
Okej.
E, no ja chciałbym być dobrym człowiekiem, który no, pomaga bliźnim moim i no, po prostu czyni dobro najczęściej.
Ale... Mhm. Max, wielkie dzięki i zapraszamy do Brukseli.
Tak, zapraszam.
<laughs> Z Panem Bogiem. Pozdrowienia.